Młody człowieku, a kto powiedział, że można wchodzić do gabinetu? Wynocha mi stąd. Dobra, żartowałem, żartowałem, wracaj. Wy młodzi w ogóle nie macie poczucia humoru. No ale i tak następnym razem proszę pukać. Dobra, chodź tutaj. Nie tłumacz się już. Wy młodzi za dużo gadacie. No i co się patrzysz jak ciele na matkę? Proszę ciebie, pozwól mi dopić kawy. Co mi tu kładziesz na stół? Skierowanie. Pokaż mi to. Zaraz cię przebadam, ale to co, coś ze wzrokiem jest nie tak? Okej. I słuch też. Ci młodzi to zaraz tacy słabi są. A jaką masz kategorię wojskową? Byłeś na komisji? No to co pierdolisz? No to masz kategorię A. To jesteś młody, jurny. A. Chodź tutaj. Nie ma co. Na początek sobie coś tutaj zanotujemy na twój temat. Kiedy ostatnie badanie było? Czym się zajmuje? Okej. Jakie ma wykształcenie? No najwyższa pora. No to pora zajrzeć tam i ówdzie. Ja mam to odłożyć teraz. O, muszę sobie przepisać sam sobie jakieś maści na bolące lędźwia. Boli mnie tutaj każdy krąg. Gdybyś mógł mi tak wymasować tutaj. O, od razu lepiej, dziękuję. Dobrze. Gdzieś tu miałem latarkę. Pora zaglądnąć w te dwa oczyska. A szeroko otwieraj mi tę gałę.
A nie mrużysz oczy jak cipa. W wojsku to by to nie przeszło. Ja byłem w młodości w wojsku. Byłem też baristą. Człowiek, który przeżył bycie baristą, to przeżyje wszystko. Ja się żadnej pracy nie boję, nigdy się nie bałem. No. Prosto mi to stać, prosto, bo na starość będziesz tak samo jak ja potem. Będzie musiał ci ktoś masować te lędźwia. Prosto, wyprostuj się, nie łamiesz się jak gałązka na wietrze. Te oczy faktycznie są jakieś takie zamroczone. Ile czasu spędza na telefonie, na komputerze? Na te TikToki to wam tylko w głowach robią bajzel. Popatrzyłbyś na ładne dziewczyny w poczekalni, widziałem. Piękne kobiety tam czekają. Piękne, zadbane. A ty co? Spójrz na siebie. W wymiętej bluzce przyszedłeś do lekarza. Zdejmuj tę bluzkę. Będziemy musieli zrobić badanie stetoskopem. Dobra. Gdzie jest mój stetoskop? Dobra. Okej. To jest jakby połączone ze sobą bezprzewodowo. Sam tego nie rozumiem. Za moich czasów nie było takiej technologii. Ale takie coś nam klinika sfinansowała. Wiesz, jak takie badanie przebiega? Tak, głęboki wdech do piersi, jak mężczyzna. Wypełniamy powietrzem i wydech. I robisz skłon. Dobrze. To wdech. Ale do przepony, do przepony. Taki płytki wdech bierzesz jak Twink ze Starbucksa. To pełną piersią. Jak drwal w lesie, który zaraz zetnie potężny dąb. Bierzesz wdech. Wydech. W taki sposób trzeba. Wdech i wydech.
Proszę się nie bać. No. Słychać jakieś szmery. Coś tam ci w tych płucach jakieś są zakłócenia. Robi tak sz, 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 sz. Palisz papierosy. Ty te małe gówna palisz, to w Żabce ostatnio widziałem. Młodzi kupują takie kolorowe, ja myślę, co to są lizaki. Mama dziecku też kupuje, ja mówię, kobieto, co ty robisz? Ona mówi, no ja myślałam, że to jest takie dla dzieci. A ja mówię, że się popierdoliło, kobieto, weź tego dziecku nie kupuj. Bo to takie młode, młoda kobieta to powinna chyba wiedzieć, co kupuje dziecku. I prawie by nie skrzywdziła, a to 10 lat miał chłopczyk. I on tam coś mówił, że on jest sigmą, nie wiem w ogóle. Ta młodzież teraz takim językiem mówi. Więc, bo było krok od tragedii, a to właśnie tak kusi kolorowe, cukierkowe. I to człowiek myśli, że to jest dla dzieci, a to tak samo jak ostatnio te musy chcieli sprzedawać. Boże, alkohol w tych takich opakowaniach jak na musy. No mnie by się to podobało, no ale to dzieci umierają od czegoś takiego masowo. No są jakieś szmery, nie wiem od czego to zależy. Może musisz sobie po prostu dobrze odcharknąć. No i będzie dobrze. Teraz badamy wzrok. Gdzie jest moja pała? Pała jest. Dobra. Badanie zna, wie jak się robi. Pokazuje literki i grzecznie mówi mi tak, jaka to litera. Od góry. O. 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 Tak, tak. Super. No to co, to jaki problem, jakie skierowanie, jak dobrze wszystko widzi. Oczy może trochę jakieś niemrawe, ale to kurwa po prostu wyśpij się w końcu raz, chłopie. Nie oglądaj tylko TikToków przed snem. Weź się z jakąś dziewczyną.
Zabaw. Młody jesteś, zdrowy jesteś. Przejrzyj na oczy. Będzie dobrze. To teraz musimy jeszcze zbadać wzrok w taki sposób, że jeszcze widzenie peryferyjne. Czy tam dobrze wszystko widzisz? W górnej części widzenia, w dolnej, w lewej i prawej. No i patrz przed siebie, patrz mi tutaj na nos, mam duży nos. Stary dziad ma duży nos, no. Pośmiej się, gówniarzu. I teraz, jak będziesz widzieć, że tutaj się pojawia w promieniu twojego wzroku ten zajączek taki, no to wtedy kiwasz głową, albo jakiś inny gest wykonujesz, to tam ci do głowy przyjdzie, młody szczeniaku. No widzisz, widzisz, no tak widzisz, to co? To co tak stoisz? Oniemiały. Jakbyś Pana Boga zobaczył. No, pięknie. O, dobrze, dobrze. Widzisz, widzisz. No to wszystko dobrze widzisz. Ty po prostu czasem jesteś rozkojarzony. Ale to nie ma żadnego związku ze wzrokiem, tylko po prostu jesteś umysłowo gdzieś opóźniony, defekty są w mózgu. Bierzesz narkotyki? To może zacznij w sumie. Może to ci coś w łebie ruszy, bo masz jakieś takie naturalne zastoje. Okej. No to co, wzrok zbadany, tylko teraz co, coś ze słuchem by trzeba było. No to na ten słuch. Ostatnio byłem w kościele i z ołtarza zabrałem taki kielich. I on wydaje taki fajny dźwięk, który też dobrze się sprawdza w badaniach, bo to jest taka częstotliwość, którą nie każde ucho jest w stanie wyłapać. Ale ty masz młode uszy, to ty powinieneś dobrze słyszeć. No to raz z jednej strony będę stukać, raz z drugiej. A twoje zadanie jakie jest? Wiadomo, usłyszysz, przytakujesz. Ty tylko tutaj przytakujesz na tych badaniach. Nic nie musisz robić, więc się nie stresuj. Zaczynamy. Słyszysz to? No to Machaj głową, że słyszysz. Bo jak robisz coś takiego, to ja nie wiem. Czy masz jakiś tik? Pewnie głowa do przodu. Tak, z doświadczenia. A teraz ci będę charkać z lewej i z prawej strony. I ponownie, no kiwaj głową, jak usłyszysz charkanie, dobrze? Tak. No i słuch masz cacy. Proszę, kawaler. Ze słuchem absolutnym. No. Masz dziewczynę. No to chyba jednak nie do końca zdrowy jesteś. No cóż, ale to chyba się musi do innego lekarza udać w tej kwestii. W tym nie pomogę. No tak. Chociaż może jak ci przetrzepiemy, to coś pomoże. No, ale z chęcią wykonam takie badanie. To się nazywa badanie kinetyczne. Badamy twój zmysł dotyku. Zamknij oczy. Ja cię teraz przetrzepię po mordzie i ty komunikujesz mi, gdzie czujesz uderzenie, czy na policzku, czy na brodzie, czy na głowie, z której strony głowy, czy na skroni, czy na potylicy, bo ja cię będę napierdalać z każdej strony, a ty podajesz mi parametry. Jest to bardzo twarda słoma, wysuszona, zasuszona specjalnie, żeby ciągło. No. Proszę, szczeniaku, trzeba cię obić trochę, żebyś wiedział, czym Męska dłoń porządku i sprawiedliwości. Dobra. Tak, policzę. Tak, człowieku. Tak, po nosie też, po nosie. Kurde. Aj, kurwa. Kurde. Będzie mi tak gadać to. No. W porządku? No. Weź nie udawaj, że to bolało. Mnie ojciec bił rózgą. Matka mnie żelazkiem nagrzanym prasowała codziennie rano, jak nie chciałem wstać do szkoły. Proszę ciebie, ojciec mnie podtapiał w wannie jak karpia. Dziadek to mnie bił maczetą po plecach. To był ból, a to, co ty tu masz, to było normalne, to był masaż. To był zabieg kosmetyczny. Więc nawet mi tutaj mały gnojaku żuku, żuku gnojaku śmierdzący, nie. Nie próbuj się mi tutaj odcinać z takimi tekstami. Dobrze. W takim razie ja wrócę do przeglądania gazetek, bo mam tutaj swoje różne czasopisma do nadrobienia. A ty, mały szczeniaku, idź mi stąd już. Jesteś zdrowy. Niech ci Bóg błogosławi. I następnym razem pukaj. Bo wiesz, no. Dobra, weź już tam nie gadaj. Następny.